Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z serem i jabłkami. Potrzebować będziemy na ciasto półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, trzy łyżki kwaśnej śmietany, łyżeczkę proszku do pieczenia, jedno jajko, pół szklanki oleju. Olej możemy zastąpić dziesięcioma dekami stopionego masła, dwie łyżki kakao oraz pół szklanki cukru. To mamy ciasto. A na masę serową będziemy potrzebować siedemdziesiąt deko sera. Ja mam ser krajankę, pół szklanki śmietanki trzydziestoprocentowej, szklankę cukru oraz jeden budyń brzoskwiniowy bez cukru, czterdzieści gram. I ser należy bardzo dokładnie utrzeć. I mam trzy jabłka. Jabłka pokroję w kosteczkę, taką większą kosteczkę, i później będziemy składać ciasto. Ciasto podzielę na dwie części. Większą część ciasta wyłożę do formy, a mniejszą pozostawię na wierzch. Tak, ciasto już mam zarobione i tak jak wspominałam, jedną trzecią zostawiam, a to wykładam do formy. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia. I teraz ciasto rozprowadzam po całej powierzchni. Ser utrę, a jabłka pokroję. Tak, ciasto już mam wyłożone. Teraz rozdrabniam jabłka i ucieram ser. Ciasto mam rozłożone, masę serową utartą i masę serową rozprowadzam po cieście. Wyrównuję całą powierzchnię.
I na masę serową wyłożę jabłka oraz pozostałe ciasto. Wyrównujemy powierzchnię i posypuję jabłkami. I na jabłka wykładam pozostałe ciasto. Tak rozkładamy, takie sobie robimy według własnego uznania. I ciasto będziemy piekli godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach. I tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto z serem i jabłkami. I tak oto ciasto z serem i jabłkami mamy upieczone. Wierzch oprószam cukrem pudrem. A tak wygląda ciasto w przekroju. Ciasto powinno być całkowicie zimne, ostudzone, ale u mnie jak zwykle. I tak wygląda ciasto z serem i jabłkami. Jeżeli Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z serem i jabłkami.